Cześć! Co my tu dzisiaj mamy? Coś, czego dawno nie było, czyli unboxing. Dzisiaj będzie unboxing. No dobra, to jedziemy z tematem. Jest paczuszka, a w paczuszce radio J V C K D X sto sześćdziesiąt dwa. Czego możemy dowiedzieć się z pudełka? To to, że mamy regulację basów średnich częstotliwości i trebli, czyli sopranów. Od minus sześć do plus sześć mamy ustawienia. Mamy również gotowe ustawienia. Bass Boost, Hard Rock, R and B, Classical, Hip Hop, Talk, Dance, Jazz, User, Flat, Pop, Vocal Boost i D R V N. Dowiadujemy się również, że nasz napęd U S B, e, obsługuje również czytniki kart pamięci. To szczerze mówiąc dziwne by było, gdyby nie obsługiwał, no bo czytnik kart pamięci taki na U S B to się przedstawia jak zwykły napęd U S B, tak mi się wydaje przynajmniej. Mamy też automatyczny dimmer, czyli ściemniacz. Z tego co widzę na obrazku, to działa on w taki sposób, no, że w ciągu dnia mamy jaśniej, a w nocy jest ciemniej. I czyżby on brał informacje z tego, czy mamy włączone światła w samochodzie? Jeśli tak, to w Polsce jest to bezużyteczna funkcja, no bo jeździmy cały dzień i cały rok na światłach, czyli cały czas byłby przyciemniony. Miejmy nadzieję, że to nie jest tak. To jeszcze sprawdzimy, jak radio zamontuje. Dowiadujemy się, że ten odtwarzacz obsługuje formaty M P trzy, W M A, Wave oraz FLAC. Bezstratny format. To jest bardzo fajnie, bo często różne odtwarzacze nie obsługują tego formatu, a jednak jeśli mamy dobry słuch i chcemy w jak najlepszej jakości słuchać naszych utworów, to będziemy mieli je zgrane do formatu właśnie FLAC. Więc chcemy, żeby nasze urządzenie odtwarzało te utwory. No tak, a nawet nie pokazałem od frontu, co my tu mamy. Odtwarzanie muzyki dla Androida, czyli jak podłączymy po U S B nasz telefon, to też będziemy mogli odtwarzać muzykę. Mamy wejście, wejścia U S B, wejście A U X, no M P trzy, W M A, Wave i FLAC obsługa, to tak jak już <laughs> z tyłu pudełka pokazałem. trzynaście ustawień equalizera i pobór, y, w trybie standby, czyli w trybie gotowości wyłączone radio pobiera tylko jeden miliamper. No to otwieramy.
Nie ma co dłużej zwlekać. Otwieramy pudełko. W środku co znajdujemy? Podręcznik obsługi. Znajdujemy trochę styropianu. O, nie, nie lubię tego. Ten styropian potem wszędzie włazi. To nie jest fajne. Mamy sobie przejściówkę, znaczy tak. Tą końcówkę wpinamy do radia, a z drugiej strony, jak się pozbędziemy kolejnego kawałka styropianu, mamy tutaj gniazda I S O, więc te wtyczki z samochodu tu po prostu podpinamy sobie i powinno śmigać. A jeśli nie, to możemy tu pozamieniać kabelki czerwony i żółty. A tu co nam jeszcze jest? O, tu jest jeszcze kabelek do zdalnego sterowania. Ok. Dalej, co my tu widzimy? Widzimy tak zwane wyjmaki do radia. To musimy sobie wetknąć. To musimy wetknąć, jak chcemy wyjąć radio. Stare albo nowe. No i w pudełeczku, o, więcej, więcej papierologii. Gwarancja europejska. Tutaj instrukcja w innych językach. W jeszcze innym języku, coś tam. Software License Agreement. To nas nie interesuje. Interesuje nas radyjko. Dobrze tam się działo, bardzo dobrze, muszę powiedzieć, się działo. Styropian. Jest sobie radyjko. Radyjko jest w kieszeni. Tą kieszeń najpierw musimy sobie zainstalować w samochodzie. Tutaj mamy e, takie właśnie wycięcia, żeby sobie to odgiąć w paru miejscach. Odgiąć w taki sposób, żeby to nam się tam w samochodzie, w naszej starej, oryginalnej kieszeni tak zakotwiczyło, żeby w miarę się nie ruszało. No a tutaj widzimy Jest nasze radio J V C. Tu widzimy takie wycięcie, jakby to miało kiedyś tam napęd C D, ale nasz model tego nie ma. Tu mamy dostęp do gniazda U S B, wejście A U X, no i przyciski, pokrętło, różne przyciski, których, które słabo widać. On dopiero jak radio się podłączy w samochodzie, to będziemy dobrze widać, co to za przyciski, gdzie są, ale mogę powiedzieć z tego, co ja widzę, że tu mamy przycisk Power, S R C, następny, poprzedni, jak również to jest przewijanie utworów. Tu mamy przycisk wstecz i szukaj. Dalej tu jest dół, góra, random, że tak powiem, tak zwany. Nie wiem, to chyba znaczy powtórz. Tu jakiś mode, ten nie jest opisany, czyli pewnie nie ma takich dodatkowych funkcji. A podstawowa funkcja w trybie radia, no to mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest wybór stacji zaprogramowanych wcześniej. Ciekawe, mamy specjalny przycisk, żeby przełączyć się na U S B, mimo że tu mamy S R C, Power S R C, no ciekawe. Tu mamy equalizer, bass i tu jeszcze jakiś przycisk do jakichś ustawień. Coś takiego, no. I tu mamy guziczek, który pozwala nam zdjąć ten panel przedni, bo on jest zdejmowalny. O, proszę bardzo, tak to wygląda po zdjęciu panelu. I jeszcze jakoś ta rameczka też się pewnie zdejmuje, ale... Aha, tutaj pewnie byśmy musieli podhaczyć sobie śrubokrętem, gdybyśmy chcieli zdjąć tą rameczkę i by nam zeszła. No, a to jest panel, który sobie możemy schować w schowku, żeby nie kusiło złodzieja, albo jak ktoś bardzo chce, nawet może zabrać ze sobą taki panel, żeby nie zostawiać w samochodzie. I to by było, ładnie się wklikuje. Radyjko jest nieduże. Tu mamy jakieś radiatory, żeby się nie grzało. Bezpiecznik. Tu jest właśnie gniazdo, w które wpinamy tamten nasz kabelek. Tu są jeszcze wyjścia do subwoofera, jak się nie mylę, albo coś w tym stylu. Lewe i prawe, left, right i gniazdo antenowe.
Tak to wygląda. Radyjko nie waży dużo, jest, jest lekkie, nieduże, bo, bo potrafią być dużo dłuższe. Tak jak kiedyś, zwłaszcza jak napędy C D miały, to były dużo dłuższe. Tu jakieś tam podstawowe informacje. O, i dowiadujemy się, że nasz egzemplarz jest z września dwa tysiące dwudziestego drugiego. J V C Kenwood Corporation, made in Indonesia, więc tym razem nie jest to made in China, czyli na plus. I adres kontaktowy mamy The Netherlands, czyli Niderlandy. Radyjko według mnie wygląda dosyć ładnie, a jak bardzo ładnie wygląda, to dowiemy się, jak podłączymy je w samochodzie, ale to już w następnym odcinku. Takie fajne radyjko J V C kupiłem przez internet w promocyjnej cenie, jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Normalnie ono kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć, ale podejrzewam, że ze względu na te akcje typu Black Weeks zostało przecenione o pięćdziesiąt złotych. Także poszukiwałem niedrogiego firmowego radyjka, które dobrze zagra. No i takie kupiłem. Jak widziałem, że przecenili o pięćdziesiąt złotych, bo miałem w obserwowanych, no to się nie zastanawiałem, wziąłem, kupiłem. Instrukcja jest w folijce, która tutaj o z tyłu ma coś takiego, o. Więc tak naprawdę, no ciekaw jestem, czy mogę wydostać to nie niszcząc tej folii? Czy mogę to wydostać nie niszcząc folii? Mogę, ale będzie ciężko. Więc ja chyba jednak zniszczę tą folię, przynajmniej częściowo. Będzie łatwiej. O, Tro-, trochę zniszczyłem. Instrukcja jest do modeli K D X dwa sześć dwa, X sto sześćdziesiąt dwa i X sto sześćdziesiąt jeden. My mamy X sto sześćdziesiąt dwa. Tak, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. X sto sześćdziesiąt dwa to jest nasz model. Instrukcja otwiera się tak. Co my w tej instrukcji możemy znaleźć? Zaraz zobaczymy, co my tu znajdziemy. Czy znajdziemy coś, czego nie wiemy? Tak, zna-, znalazłem coś, czego nie wiedziałem, czyli resetowanie. Okazuje się, że po zdjęciu panelu przedniego tu jest przycisk do resetowania, do ustawienia ustawień fabrycznych. Faktycznie jest tu guzik reset. Jest. No proszę, to jednak się czegoś dowiedziałem. No i jeszcze coś, co może nam się przydać podczas instalacji radia w samochodzie. Czyli tu mamy schemacik, który przewód jest od czego, więc możemy sobie sprawdzić albo ze starym radiem, albo z jakimś schematem instalacji radiowej w naszym samochodzie. Możemy sobie sprawdzić, czy wszystko jest zgodne. No a w razie czego możemy sobie zmodyfikować. Zwłaszcza, zwłaszcza do modyfikacji jest pozostawione właśnie te, tak jak pokazywałem, te dwa przewodziki, żółty i czerwony, to są takie wtyczki. Można to sobie rozłączyć i zamienić te kabelki, żółty z czerwonym.
I czerwony powinien, jest to przewód zapłonu, a żółty przewód akumulatora. I w naszym samochodzie po prostu może być to odwrotnie i wtedy można sobie zamienić te przewodziki. Maksymalna moc wyjściowa pięćdziesiąt watów razy cztery lub pięćdziesiąt watów razy dwa plus pięćdziesiąt watów razy jeden subwoofer czteroomowy. Czyli wygląda na to, że to radio albo obsługuje cztery głośniki pięćdziesięciowatowe, czyli dwa z przodu, dwa z tyłu przykładowo, albo dwa z przodu plus subwoofer. Czyli jakby podłączenie subwoofera odłącza nam głośniki tylne. Hmm. Przynajmniej ja tak to rozumiem. rozumiem. Nie jestem w tym specem, ale tak by to wyglądało. Dalej, U S B obsługuje nam systemy FAT dwanaście, FAT szesnaście, FAT trzydzieści dwa. No szkoda, że producenci nie dają chociażby obsługi E X FAT albo, no już, no O N T F S to nie wspomnę, ale no ale okej, no musimy się pogodzić, no to jest radio, ono ma tylko odtwarzać małe pliki muzyczne, tak? Dlatego ten FAT trzydzieści dwa od dziesięcioleci. Jeżeli ktoś jeszcze tam był zainteresowany jakimiś danymi właśnie technicznymi z tej tabelki, to proszę bardzo, może, może uda się to odczytać z kamery, sobie zatrzymać, odczytać co tam chcecie. Tutaj mogę też pokazać tak tą instrukcję instalacji, podłączenia, jak to wygląda, jeśli ktoś jest zainteresowany tym tematem. Dlaczego J V C? Bo tanie i dobre. Taka historyjka. Byłem sobie w MediaMarkcie obejrzeć, co tam mają. No, mieli dwa radyjka podłączone, jedno Alpine, drugie Sony. Alpine za czterysta dwadzieścia siedem, Sony za tam trzysta coś. No jak dla mnie, według mnie Alpine jednak grało lepiej, no wiadomo. Ale co mi się nie podobało w obu tych radyjkach, no one też tam miały jedynie właśnie tam U S B, gniazdo, gniazdo A U X, nie miały tam czytnika kart pamięci. Nie wiem, nie wiem czemu producenci nie dają czytników kart pamięci. Jak pójdziemy sobie na rynek, kupimy radio za pięćdziesiąt złotych, tam będzie czytnik kart pamięci, a tu radio za dwieście, trzysta, czterysta złotych markowe J V C, Pioneer, Sony, Alpine. Nie ma czytnika kart pamięci. Ja nie wiem dlaczego, przecież to jest tak wygodne. Taką kartę, ona jest mniejsza niż, niż gniazdo U S B i U S B jak wsadzimy coś, to będzie nam jednak ciągle zawsze wystawało. A kartę pamięci gdybyśmy tu włożyli i by nie było widać. Dlaczego nie ma kart, czytników kart pamięci w takich radiach? Ja nie rozumiem, no. Marketowe radyjko za pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt złotych jakiejś nieznanej marki potrafi mieć czytnik kart pamięci, a firmowe radia nie mają. Dlaczego? Powiedzcie mi, ja nie rozumiem tego.
Usunęli już odtwarzacze D V D, no to chyba logiczne byłoby, przecież odtwarzacz D V D zajmował dużo miejsca, to musiało być ogromne, tak? Czemu nie ma czytnika kart pamięci zamiast odtwarzacza D V D? Powiedzcie mi, J V C, dlaczego nie ma tu czytnika kart pamięci? dwieście złotych, dopłaciłbym pięćdziesiąt, żeby mieć czytnik kart pamięci. Tak, no, za dwieście pięćdziesiąt. trzysta bym dał, żebyście mi tu dołożyli. Dobra, może nie. <laughs> Nie przesadzajmy, nie przeginajmy. Ja rozumiem, dałem wejście A U X, ale no, powiedzcie mi, kto korzysta z A U X? Jak już to z U S B albo z Bluetooth. To radio nie ma Bluetooth, no to z U S B. Czytnik kart pamięci byłby naprawdę świetnym dodatkiem. Ja bym ten A U X zamienił na czytnik kart pamięci. Albo U S B bym się pozbył, zamieniłbym na czytnik kart pamięci. Naprawdę. No i wracając jeszcze raz, dlaczego J V C? Bo akurat właśnie, no tam właśnie takie tańsze modele J V C, Sony, Pioneer czy coś, to tam w okolicach dwieście pięćdziesiąt złotych można kupić. A tu jeszcze było przecenione o pięćdziesiąt, no to już się nie zastanawiałem. Zwłaszcza, że ten Alpine, co go sprawdzałem, czterysta plus złotych, czterysta trzydzieści siedem i tam czy Sony za trzysta ileś, nie pamiętam za ile dokładnie. Tutaj jak są te guziki, utwór, jak U S B podłączymy utwór, następny, poprzedni, krótkie naciśnięcie zmienia nam utwór w J V C. Długie naciśnięcie przewija utwór, więc na przykład zaczyna się utwór, ale przez pierwszą minutę nic się nie dzieje, więc przytrzymujemy chwilę przycisk i przewijamy, już jesteśmy na pierwszej minucie, już sobie odtwarzamy utwór od tego momentu, od którego chcemy. W J V C, w najtańszym modelu jest przewijanie za dwieście złotych w promocji. Mamy przewijanie utworów. Sony, Alpine trzysta, czterysta plus złotych nie ma przewijania. Wciskam guzik, zmieniam utwór. Trzymam guzik, zmieniam utwór. Nie ma przewijania. Dlatego wybrałem J V C. Mam już jedno J V C radio, użytkuję, jest ok, gra fajnie, nie narzekam, działa, nie zacina się, wszystko tam sprawnie funkcjonuje, menu jest rozbudowane, jest super. No więc kupiłem drugie J V C. No, tamten inny model mam w Alfie. Dwuslotowe, takie, dwa D I N, z dużym wyświetlaczem. Fajnie działa. No, fakt, że to czteroletnie już, kosztowało więcej wtedy. pięć stówek. Teraz można nadal kupić takie radyjko. pięć stówek plus kosztuje, więc cena się praktycznie nie zmieniła.
Ok, właśnie. No i dla zainteresowanych zamieszczę link pod filmem, ale nie wiem, jak długo po nagraniu tego filmu go opublikuję, więc cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć może być już nieaktualna, wtedy będzie znowu dwieście czterdzieści dziewięć na przykład. Tak, więc dam linka do tego radia, dam linka też do tego dwa D I N radia J V C. No, znowu się rozgadałem. Żeby ramkę zdjąć, nie, to tego tu nie ruszamy, bo ramka tutaj ma takie o, takie zaczepy. Więc żeby tą ramkę zdjąć, wystarczy ją odgiąć lekko właśnie do góry. Zaczepy puszczają do góry, w sensie o tak. Na zewnątrz, o, do, w zewnątrz, na zewnętrzną stronę, o. Właśnie jak zdejmiemy tą rameczkę, wtedy, wtedy możemy to, to możemy włożyć, o, włożyłem radio w ramkę, tą ramkę, która będzie siedziała nam w samochodzie. I teraz to siedzi, tego nie możemy zdjąć i potrzebujemy to, ten wyjmak tak zwany, to nam się, tu nam trzyma, to nam siedzi. I ten kluczyk teraz możemy wsunąć, możemy go wsunąć o tu między, między radio a ramkę i wtedy on nam, to nam odskakuje. Drugi kluczyk z drugiej strony wkładamy. Odskoczyło z drugiej strony i wtedy radio możemy wyjąć. Tak, y, tylko kluczy, klucze pilnujemy, żeby nie pogubić. Możemy sobie y, zawiązać, zawiązać coś na klucze, albo po prostu jak już zaczynamy wyciągać radio, jak już puściło, to wyciągnijmy klucz, żeby nie zgubić. Jeden i drugi. I wtedy wyciągamy radio. A to nam zostaje w samochodzie, bo tu mamy poodginane i ono się trzyma. E, ramka się trzyma. Ona. Nie ona. Ona. Dziś tylko unboxing. Nie instaluję radyjka, ale na dniach będę radyjko instalował, więc w niedługim czasie, w przeciągu tygodnia, dwóch, może miesiąca, powinien pojawić się kolejny odcinek, albo z montażu radia co najmniej, albo z montażu i użytkowania, albo jakieś chociaż wstępne wrażenia. No myślę, że w niedługim czasie powinienem zamieścić kolejny filmik, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić tego filmiku. Komentujcie, kciuki w górę, sprawdźcie moje pozostałe filmiki i do zobaczenia. Cześć!